Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla skorpionów na wrzesień 2024 roku. Rozkład będę robiła z Wizards Tarot. Słyszę, że troszeczkę będzie nam tutaj przeszkadzało, to znaczy jeździ tutaj akurat, bo blisko są pola i słyszę traktor jakiś jeździ, więc on tutaj będzie nam pod moimi oknami jeździł. Trochę będzie hałasu, ale damy radę. Damy radę. Energia miesiąca. 8 kielichów. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć. 7 buław. I niespodzianka. 5 mieczy. No nie powiem, energia nie jest to łatwa. Nie jest to łatwa energia. No ale cóż, zaczynamy. 8 buław, czyli trzeba się z czymś pożegnać, tak? Coś, co było Wam drogie, coś, co Wam dużo radości dawało, czy to w miłości, czy to jakaś, może to być też praca, tak? Która świetnie, świetnie się w niej czuliście, a w tej chwili no już wiecie, że tutaj się już nic nie zrobicie. Czasami nawet praca też jest fajna. Ja tu daję przykład taki praca, bo to nie musi być praca, ale coś było nawet fajne, tak, praca była fajna, ale warunki się zmieniły i na przykład już jest nieopłacalna i już w tej chwili jakby jest ta nostalgia, jest smutek, ale coś się kończy, tak? Coś się kończy, ale coś się zaczyna, tak? Tu widzimy nowe, tu się coś kończy, ale drzwi się otwierają. Oczywiście jest to trudna bardzo energia, ponieważ zawsze boimy się tak samo właśnie, szczególnie w relacjach, boimy się, a co będzie, a czy w ogóle damy sobie radę, czy znajdziemy kogoś i dużo jest tych obaw, tak? Ale ważne jest, żeby jednak zdecydować się, odważyć się, ponieważ jeżeli widzimy, że coś tu już nie płynie, coś nie działa, to po prostu tylko czas marnujemy tak naprawdę, bo tu się nic już jakby nie zmieni, lepiej nie będzie, tak? Więc tutaj no, wymaga też ta energia dużo odwagi. Oczywiście różne osoby różnie sobie z tą energią radzą. Niektórzy widzą, że jeżeli coś już nie działa, nie mają z tym problemów, odwracają się, idą dalej, a niektórzy potrafią tkwić tak i po prostu ten strach paraliżuje niektóre osoby i ciężko jest im właśnie porzucić coś, co już tak naprawdę nie działa. Dobrze, natomiast trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć, to jest 7 buław, tak? Jest tutaj jakaś walka też, no nazwijmy, no jakieś tam powiedzmy, mogą być spory w jakimś temacie. I teraz zależy, no albo to Wy jesteście na tej uprzywilejowanej, w tej uprzywilejowanej sytuacji i tak naprawdę nie macie tych, nie powinniście mieć tych obaw, bo dacie sobie radę w tym procesie, mimo to, że powiedzmy, no, mogą być jakieś różnice też, tak, zdań, widzenia jakiejś sprawy, ale Wy jesteście na tej uprzywilejowanej pozycji, ale też to może być odwrotnie, że to ktoś jest na tej uprzywilejowanej i dlatego Wam jest tutaj trudno, tak? Dlatego to się pokazuje jako trudność. Ale myślę, że ponieważ to się pokazuje tutaj u Was, że to Wy jesteście jednak na tej uprzywilejowanej pozycji i że dacie sobie spokojnie w jakimś temacie radę, żebyście się tak bardzo nie obawiali. Więc tak to wygląda. Natomiast wynik rada 5 mieczy, czyli niespodzianka raczej, przepraszam, wynik rada. Niespodzianka to no niespodziewanie może doszło do jakichś właśnie rozmów, gdzie po prostu trzeba było może postawić jakieś granice komuś, tak? I tak jak mówię, tutaj jest to wszystko też jakby łączy się, tak? Wy jesteście na tej uprzywilejowanej pozycji, nic Wam się tu nie będzie działo, nic Wam się nie stanie, żadna tutaj jakaś, nie będzie tu żadnej tragedii, ale no ale jest ten smutek, tu wszyscy są niezadowoleni, najczęściej właśnie jest to taka energia, gdzie no, są rany, głębokie rany i po prostu trzeba się może właśnie z kimś, z czymś już pożegnać, tak?
Ale tak jak powiedziałam, w tej energii jest to optymistyczne, że może po prostu no, musieliście to zrobić, czy po prostu i tak by wydarzyło się to. To już nie spełnia i tak to nie spełniało Waszych oczekiwań. I tak jak powiedziałam, no, myślę, że wyjdziecie z tego obronną ręką, że jesteście po prostu na uprzywilejowanej pozycji, więc no, nie jest to może prosty temat, ale będzie dobrze. Co robić w takiej sytuacji? 7 kielichów, czego nie robić? 5 denarów, wynik rada, siła. Bardzo pięknie tu się też pokazuje, więc co robić? 7 kielichów, nowe drogi, proszę bardzo, zresztą po tych 7 jest ta ósemka, tak, czyli właśnie wychodzicie, ale też nowe drogi się tutaj przed Wami pokazują, tak? Więc nie ma problemu, po prostu wybierajcie te kielichy, próbujcie, co tam w nich jest, eksplorujcie, eksplorujcie świat. Czego nie robić? 5 denarów właśnie, żeby raczej widzieć te kielichy do połowy pełne, że są, a nie, że są puste, tak? Widzieć tutaj potencjał w tych kielichach, w tych nowych drogach, a nie zamartwiać się, że właśnie kurczę, tutaj coś straciłem, ten jeden kielich i już cały świat się po prostu zatrzymał, tak? Żeby po prostu działać. Ale myślę, że dacie sobie radę, ponieważ tutaj jest siła, wielkie arkana, wynik rada. Myślę, że tą siłę będziecie mieć, że to wszystko dobrze się skończy, że po prostu to, co nie działa, w końcu z tym się pożegnacie, czy postawicie nawet jakieś komuś warunki takie, no może po prostu będą też dla tej osoby nie do zaakceptowania, ale może to będzie po prostu dobre dla Was, tak? I tak jak powiedziałam, jesteście na dobrej, uprzywilejowanej tutaj pozycji. Jest wiele dróg przed Wami, wiele możliwości. Oczywiście nie wszystkie na pewno doprowadzą Was te drogi do Waszego celu, tak? Ale trzeba po prostu właśnie próbować. Na pewno w tym kielichu, jednym z tych kielichów jest to, czego szukacie. Więc to jest tylko kwestia, żeby się nie zatrzymywać i żeby eksplorować. I tak jak powiedziałam, nie zamartwiać się, tylko po prostu działać, a siła też myślę, że będziecie mieli tą siłę. Więc summa summarum, dobry miesiąc na pożegnanie rzeczy, które już Wam nie służą.
Super. Mam tu jedne wielkie arkana, czyli właśnie najważniejsze dwa. Najważniejsze jest to, żeby nie patrzeć właśnie z pozycji braku, tylko po prostu brać i działać i eksplorować świat. Dobrze. O, i z takim właśnie przesłaniem iść, eksplorować. Absolutny dobrobyt jest podstawą mojego wszechświata. Dobrobyt jest podstawą wszystkiego, co jest. Przepływa on do ciebie i przez ciebie. Musisz mu tylko na to pozwolić. Jak powietrze, którym oddychasz. Musisz tylko otworzyć okno, zrelaksować się i zachłysnąć się Twoim jestestwem. No właśnie o to chodzi, nie patrzcie tu z pozycji braku. Trzeba zaakceptować to, co się po prostu wydarza, eksplorować świat, otworzyć to okno, te drzwi na to, co jest po prostu przed Wami, a zostawić za sobą to, co już po prostu nie działa. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla Skorpiona na wrzesień 2024 roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, dajcie łapki w górę i do następnego czytania. Hej!